Przerwa. Chodź. A to nasze nowe auto.
Ale brzydkie.
Zacznij vloga.
Siemano, jesteśmy w Grudziądzu.
Ale jaja, ktoś to napisał normalnie tutaj.
Nasi tu byli.
Grudziądz. Skurw... Jesteśmy znani w Grudziądzu.
Nie wiem, czy to dobrze, stary. <laughs> Nie, nie robimy vloga z Grudziądza, nie.
Nie, dobra, bez kitu.
Nie robimy tego, stary.
Nie no, ale chodźcie coś podpier...
Możemy chwilę pozwiedzać Grudziądz.
O, a chodź. A, bo tu już nie widać tak tej, tej.
A co?
A co chciałeś?
Po, po drugiej stronie jest Wisła, nie?
No.
Okay.
Ale widok jest kurwa całkiem niezły.
Wisła tam jest, Po schodkach w dół.
niezły, nie? Okej. Okay. Yo, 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 puśćcie mnie. Co, nie ma X L R-ów?
No cztery. Słyszysz? Nie działa mu kabel.
Komu?
Kostkowi.
Kostek nie działa ci a kabel?
Musi stać się
Śmialiśmy dzisiaj z ciebie, że na pewno ci nie będzie kabel działał.
Macie jeszcze Jacka?
Kostek, kiedy masz urodziny?
pierwszego kwietnia, w Aprilis.
O, to wszystko, wszystko jasne. Wszystko jasne. Ty, to chyba szybciej będzie ten, gwiazdka, to ci kupimy kable. Kupimy ci zestaw, kurwa, jacków.
Dobra, działa ci to ja.
Teraz na rypin.
Nagraj, jak zajebiście koło jest napompowane.
Dziękuję wam naprawdę.
Wróbel dwa tysiące trzydzieści.
Widzimy się najebani w Warszawie. Zobacz, oni w ogóle wyglądają, jakby się do vloga właśnie ustawiali.
Proszę tutaj o słowo do kamery.
Słowo do kamery.
Słowo do kamery.
Gdzie jest Krzychu ogólnie?
Je cały czas.
Nie, jest w maku. Znaczy...
Jedziemy do największego miasta w Polsce, nie możemy do niego trafić, kurwa. Nie.
Prowadzicie to?
Próbuję, tylko że jakiś czas temu był napis, że to jest ślepa uliczka generalnie. Nie wiem, czy widzieliście taki znak.
Nie.
Że co?
E, I teraz mi pokazuje, że powinniśmy jechać drogą, ale tą główną.
Tą obok, nie tą tu, tylko to obok.
No to przysta...
Ewentualnie
Ej, dobra, słuchajcie. Podjedziemy do tych pasów, co tam były.
Nie no kurwa, no to jest przypał. Ale my musimy jechać w tamtą stronę.
Prosto? Co powiedzieli? Nie wiem. No kurwa, no to zaczynamy podróż, no nie? Z dwoma oryginalnymi członkami Reptile Gangu, jako kurwa...
Dojechaliśmy.
Nie, ja się wpychałem na misia, kurwa, jak spałem.
Ja, ja,
Potem zacząłem spadać z tego. Z...
Się przebudził, podniósł się, przewrócił na drugi bok.
No, no, no,
Pierdolę, naprawdę tylko się znaleźliśmy w tej Warszawie, już czuję takie możliwości.
Jestem pod wrażeniem, jak
Dookoła przepływa, to wszystko jest taka, jest taka energia.
Mam przelot w chuja, to dopiero
Przedstawić, co się wczoraj stało po Grudziądzu.
Się wczoraj stało? No, trochę zabłądziliśmy. Zaraz, w sensie zamiast pojechać autostradą, pojechaliśmy przez Rypin. No i napotkały nas roboty drogowe w trakcie imprezy, rejwy na parkingu McDonalda pod jakąś stacją benzynową.
I imprezy. Imprezy pod McDonaldem.
I jesteśmy w Warszawie.
Jesteśmy w Warszawie. Dojechaliśmy o godzinie trzeciej, a wyjechaliśmy o dwudziestej drugiej.
Tak. Let's go. Dobra, gdzie?
A ile tam się jedzie?
Nie wiem.
czterdzieści minut?
No jest piątek, godzina piętnasta.
Myślisz? Ja pierdolę.
dwanaście kilometrów. czterdzieści minut. No będziemy przed czwartą.
Powiedz widzom, co się stało.
Eee, no niestety nie udało się pojechać Boltem, tak jak zostało to zaplanowane.
A czemu?
Jebany Uberowiec nas wydymał.
Bo w Warszawie kurwy jeżdżą, a nie ludzie na tym Uberze.
Bringing all the racks out, that's facts. Okay, uh, them niggas bite swagger, then they wonder why you never stick.
Kręcimy to. Kolesiostwo.
Aktualności.
No Bociś nas wyruchał, przyjechaliśmy. Ja sobie piję piwko, sprzęt się rozstawia. No zaraz zaczynamy próbę taką szybką. I zaczynamy koncercik chyba, nie?
Let's go.
Mogę nadal dzwonić, nie odbierać, chociaż palce skrzyżowane mam jak trzeba. Zawsze chciałem mieć na ziemi skrawek nieba. Szkoda, że tak wiele po drodze zabierasz.
To nie ten. To nie ten.
Wjebali mu się do auta w ogóle, teraz wyszli i mówią, to nie ten.
Technical difficulties.
Gdzie my kurwa jesteśmy?
No wybrałem ogólnie e, Bolta do złego hotelu <laughs> niż, e, niż
Ej, zamieniło nam, innego mamy.
Ej, nie jedziemy z nim!
mieliśmy jechać i za, dopiero w sumie za pięć minut będzie.
Nowego mamy.
Trochę odjebaliśmy, bo jest w sumie trzecia w nocy.
Za trzy.
Już chcemy, jesteśmy zezłomowani, chcemy do domu.
Mam przedstawić swój pogląd na tę sytuację?
No.
Zostałem porwany. Jestem kurwa w jakiejś pojebanej dzielnicy, nie wiem gdzie jestem.
Zespół Technical Difficulties został kurwa uprowadzony przez jakiegoś losowego kurwa Ubera.
Nie wiem gdzie jestem.
Powiedz, co ci leży na sercu.
To jest. To by kurwa nie starczyło taśmy ci.
Dobra, ciągniemy słomki, kurwa, kto prowadzi, nie?
A pani, pani dyrektor, co o tym myśli? A co nic? Mną gmina rządzi i kuratorium. Ja tu nie decyduję. Ale nie, to co Kusy powiedział, czy to ma
To dla mnie jak prosty manewr, noc w aucie, no i rozjebany, jadę w Warsie.